A z tamtym to był kłopot podczas jazdy, to nie szło z pola w ogóle do domu wrócić, bo się ciągnął po ziemi. Trzeba...
Tutaj ciężko wejść jest, kurczę.
Teraz to zalewamy zbiornik olejem hydraulicznym i zobaczymy, co to pokaże. Dzień dobry, witam Was. Zaczniemy dzisiejszy dzień od wymiany pompy przy kombajnie Bizon pięćdziesiąt sześć. Bo mamy słabą pompę, nie chcę w ogóle podnosić nam headera. Jak jest gęści zimny olej, to nam może na pół metra podniesie, ale dalej nie chcę, bo już nie ma siły, żeby tego oleju natłoczyć i do góry podnieść headera. Spróbujemy założyć nową pompę z firmy Hylmet, a w tamtym roku były problemy, bo żeśmy byli na, na, na polu i żeśmy nie mogli zjechać, bo header po ziemi się ciągnął, nie? I tak został do tego roku i tego czasu, że kupiliśmy tę pompę i spróbujemy ją teraz założyć, nie? No, na zimnym oleju to jeszcze trochę podniesie, ale to, to jest kawałek, tylko się ujedzie i już ten header opada, kurczę, i tylko człowiek się denerwuje. Bo jak chce podnieść na zbożu, to nie, nie chce w ogóle podnosić do góry. Jest problem z tym. No i żeśmy bez to zakupili pompę i założymy ją i zobaczymy, jak będzie po założeniu. Zaraz pokażemy, wyjedziemy kombajnem i pokażemy, jak, jak to wygląda to podnoszenie tego headera, nie?
Uważaj!
No.
Teraz jesteśmy na kombajnie i przygotowujemy się do wymiany pompy, ale tu troszeczkę będzie problemu. Troszeczkę trzeba mieć ręce takie gumowe, żeby się wszędzie wyginały i dojść. Bo musimy odkręcić tę rurkę tutaj, jak widać, tam na tym. Tą rurkę musimy, rurkę, no to jest wąż. I tą rurkę tu odkręcić. O. I tutaj popuścić napinacz, bo tu jest na śruby dziesiątkę. Jest napinacz. I tu jest cztery śruby. Jak odkręcimy ten wąż i tą rurkę i tutaj odkręcimy te śruby, to wtedy i zdejmiemy paski, to ta pompa przejdzie nam tu w tym, nie? Przez to. A jak nie przejdzie, bo to, to będziemy musieli odkręcić te nyple, które, no jasne, że trzeba, bo tu jest nasadzony wąż w tym miejscu na ten nypel. I jak zdejmiemy tę opaskę, to ściągniemy wąż, no ale musimy olej też spuścić, bo jak nie spuścimy oleju, najpierw trzeba olej spuścić. Spuścimy olej i dopiero przystąpimy do montażu pompy. Ja myślałem, że to jest tak, o, raz, raz i już, a to nie jest taka prosta sprawa. Troszeczkę tutaj będzie odkręcania, no ale pomału to się zrobi. Bez nerwów, spokojnie i zrobimy to. Ale tak gdzieś liczę, no, ze trzy godziny to zejdzie. I to, najpierw zaczniemy od spuszczania oleju. Jak spuścimy olej, to tu już, bo tu się trochę wyleje, bo tam tutaj tego nie odbierze, nie? Tu się troszeczkę rozleje tam na tym, ale to tyle to jest. To jest nic. I tu wtedy zaraz zobaczę jeszcze pod spodem, czy to, no akurat tu ciągnie do samego, ze samego spodu olej. Bo tu jest ten główny spływ.
Tutaj ciężko wejść jest, kurczę. O. Mm. Mm. Mm.
Kurde. Tu jest duża śruba. Nie czasem siedemnastka? Co? Tak. No jasne. O. Aha.
A co, będziemy spuszczać ten olej?
Zaraz zobaczymy.
No to chyba tu by trzeba było na dole spuścić.
Na dole?
No.
Ale jak?
Bo tam jest korek.
Gdzie? W zbiorniku? To by musiał lejek wziąć i korek i by zeszedł olej, nie? Dobra. Hmm. A ty byś tu mi kawałek młotka podał, żebym ja mógł puknąć tym? Co?
Podał, tylko sekund pięć, poczekaj.
Dobra, teraz to, od, to dopiero teraz zrobimy przerwę i ja to jak odkręcę, to potem pokażemy, jak to wygląda, nie? No. Idziemy, włazimy na kombajn z pompką nową, panie. I ją zamontujemy teraz. Michał,
Co?
a jakbyś to oczyścił trochę.
Oczyścisz, oczyścisz.
Trzymasz?
Trzymasz.
O. A ja tam sobie te dwie śruby przykręcę do tego. Może. No, tu będzie, panie, tak. Ała.
No dobra. To tak będzie. No. Tylko nie przez siłę tak fest, wiesz? Tak szczuciem.
Poczekaj, no na razie.
Bo tam jest mało gwintu, tam tylko tyle jest na tej blaszce, nie? Tam jest ze cztery gwinty.
Też nie da rady.
Nie, na płaskim nie da rady?
Płaskim da radę. Taki dostęp jest, wiesz.
Beznadziejny. Ta końcówka to mogła być troszeczkę wąższa, ale to by była słabsza, nie?
No.
Jakby to obciął troszeczkę, skrócił. Ciekawi mi bardzo.
Ale patrz, że tak się wydaje, że ta pompa w takim dobrym miejscu jest, nie?
No.
A wcale takie miejsca...
Na wierzchu, nie?
No.
No ale kurde, do odkręcania to byłoby lepiej, jakby była taka blacha gruba, wiesz?
Tak.
Tak z centymetr. I tu wtedy przymocować.
Bezpośrednio do tego.
No. Tylko dziurę wytegować.
Już przekręciłem. Nie ma drugiej siedemnastki tu? Była, była.
Była. To ta czarna.
O, nawet lepiej, bo ona jest krótsza.
Krótsza. Teraz to zalewamy zbiornik olejem hydraulicznym. I zobaczymy, co to pokaże. Tylko, tylko żebyśmy na darmo nie robili, bo jasny gwint.
Będzie test. Myślę, że tak z pięć godzin się zeszło.
Ile?
Z pięć godzin, nie licząc obiadu.
No ja, mówi, ja mówiłem trzy.
No ale to wszystko przez dostęp.
No właśnie.
Bo jakby to było, wiesz, na stole to jest piętnaście minut, nie?
Łe, tam na stole to jest na stole, nie?
A jak przychodzi w takim miejscu...
To jest kurde tragedia.
I tak dobrze, że pogoda jest dzisiaj znośna. Bo jakby, bo jakby tak było trzydzieści pięć stopni i słońce.
Że nie jest upalnie. Ło! To tu by nie wysiedział.
No, te blachy się nagrzeją.
To kurczę mać, to jest gorąco. To to jest kurczę.
Ale olej ładny, czyściutki.
Czyściutki, no bo tam gdzie nikt nie miesza w tym.
To bańka była na pewno po oleju? To już teraz żeśmy tak zakończyli.
Co jest? No co żeśmy zrobili, możesz powiedzieć.
No. Pompę żeśmy, kurczę, z, wymontowali, z, zamontowali nową. Paski ponaciągane, napinacz napięty, kurczę, śruby są poskręcane, olej jest zalany i jest... Można go teraz sprawdzić, co to z tego wyjdzie. Czy będzie działało, czy nie będzie działało. Za sekund pięć.
Będzie test.
Żeśmy wymienili pompę, sprawdzili ją. Działa bardzo dobrze i budzi w nas zadowolenie. Także można po prostu przystąpić do akcji. Na, na starej pompie to była tragedia, bo w ogóle się nie, on nie utrzymywał w powietrzu. Jak go się ustawiło, to on, i on szedł i kosił, ale ten header siadał, nie? I, i zapychało ten header z ziemią. A teraz jest elegancko, trzyma, wisi elegancko, nie? Jest bardzo zadowolenie, zadowolenie tego, tej pracy. I teraz, kurczę, go mać wolne obroty, kurde, osiemset obrotów i ładnie headerek idzie sobie do góry. A jakby już do samej kabiny, to tak do, do, do tysiąc trzysta obrotów, bo tam i, i podniesie pod samą kabinę aż, nie? I nie ma żadnego problemu. A z tamtym to był kłopot podczas jazdy, to nie szło z pola w ogóle do domu wrócić, bo się ciągnął po ziemi. Trzeba było zgasić go, chwilę postać, żeby olej wystygł i wtedy do góry podniósł i się po, tak na raty się jechało do domu, nie? Z pola. A teraz super, działa, że bez zarzutu. O. O, w tamtym roku był problem z, kierowni-, z kierowaniem ciągnikiem i żeśmy te zakupili tą pompę i teraz elegancko działa jak trzeba.
Jednym palcem można.
Jednym palcem się kręci w koło. Dobr-, dobra pompa jest w każdym bądź razie.
Tak.
Jak się zastanawiacie na kupno y, tych pomp, y, w czer-, to na hasło Czerwony Bizon w sklepie hylmet macie pięć procent rabatu. Mam nadzieję, że ogl-, że oglądaliście cały film. Cześć, do zobaczenia następnego. No, nie zapomnijcie o subskrypcji.